W tej chwili mamy trudne czasy dla rolników, dla polskiego rządu, myślę dla wszystkich społeczeństw, nie tylko w Polsce, ale w Europie, przede wszystkim spowodowane wojną w Ukrainie. I tutaj wiele czynności rząd podejmuje, aby polskich rolników wspierać, przede wszystkim z powodu wzrostu cen nawozów. To jest chyba największa bolączka i największy ślad. Jeśli chodzi o koszty, udało się wdrożyć dopłaty do nawozów z polskiego budżetu. Polscy podatnicy będą wspierać rolników po to, żeby te ceny nie windowane były tak wysoko. Więc dopłaty do nawozów zakupionych teraz od września do maja i one będą limitowane co do ilości hektarów. Mam nadzieję, że te dopłaty do nawozów w kwocie krajowej całej prawie 4 miliardy złotych spowodują, że nie będzie już większego wzrostu cen zbóż, ale też i żywności, bo to właściwie tak należy traktować. Ale nie tylko to, bo wojna w Ukrainie spowodowała, że rolnicy mają problem ze zbytem jabłek deserowych, stąd też już dużo skromniejszy program, ale też program zdjęcia z rynku jabłek deserowych po to, żeby te ceny nie opadły, żeby rolnicy nie musieli tych jabłek wyrzucać gdziekolwiek. Będą skupione jako jabłka przemysłowe i rolnicy dostaną rekompensatę cenową.
Jak kongres, na którym jesteśmy teraz, są ważne?
No jest to pierwsza tego typu impreza, która z inicjatywą wyszli byli ministrowie rolnictwa. Nie wiem tak naprawdę, na ile to jest ważne, bo najłatwiej krytykuje się obecnego ministra rolnictwa przez tych, którzy byli ministrami rolnictwa, więc zobaczymy, jak to wychodzi. Ale myślę, że te podpowiedzi w trudnych czasach są ważne, więc tak żartując oczywiście o tej krytyce, liczę na to, że będą też dobre podpowiedzi co do zachowania się w obecnej sytuacji, dość nietypowej, bo faktycznie przyszło mi pełnić funkcję ministra rolnictwa w trudnych czasach, pewnie zaskakujących, nikt nie przewiduje. O dzisiaj choćby na przykład decyzja o w ogóle zatrzymaniu dostaw gazu z Rosji. Ja mam pełne obawy myśli, co z produkcją nawozów w tej sytuacji, już pomijając oczywiście ogrzewanie i gaz do przetwórstwa, no ale choćby nawozy, no to to jest niezwykle istotny czynnik gaz stanowi, więc bardzo chętnie posłucham wszelkich podpowiedzi doświadczonych polityków, czyli byłych ministrów rolnictwa.